Hej, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Sniper, a to jest filmik z World of Tanks, już właściwy let's play, jeżeli można to tak nazwać. I dzisiaj postanowiłem sobie z wami porozmawiać na temat, myślę, dość poważny, dość ważny przede wszystkim dla mnie, bo ja się tym zajmuję, no między innymi się tym zajmuję i <clears throat> przepraszam was, jeżeli tutaj będę podchrząkiwał sobie co jakiś czas, jednakże nie jestem do końca jeszcze zdrowy. Ja byłem przez, no, prawie cały tydzień chory, dalej mnie męczy katar i to dość mocny. I no dalej strasznie kaszlę, bo <laughs> strasznie kaszlę, to znaczy kaszlę i to dosyć mocno jeszcze. Dlatego też tutaj jeżeli będę sobie podchrząkiwał, to się no to po prostu możecie mnie winić za to, że jestem chory. Tak, ale moi drodzy, zmieniam teraz temat. Ale zanim jeszcze przejdę, możecie się zarejestrować z linku w opisie. Tam wspomożecie mnie trochę finansowo, a możecie sobie pograć w naprawdę fajną grę, którą jest World of Tanks. Tak. Ale mniejsza o to, bo zboczyłem z tematu. Moi drodzy, sprawa nagrywania na YouTube. Bo to jest naprawdę, myślę, sprawa, która no, dla mnie jest ważna. To jest kwestia, która jest dla mnie ważna, ponieważ nagrywam na tego YouTube'a już w tym roku będzie 3 lata. Tak, moi drodzy, ja już 3 lata nagrywam dla was filmy. Co prawda te moje początki to była totalna porażka, do tego się nawet przyznawać nie chcę, ale liczę, że to 3 lata. Tak w sumie licząc mój taki prawdziwy start, start tego drugiego kanału, z którego niestety musiałem zrezygnować z powodu sieci partnerskiej, liczę, no to już będzie ponad rok, bo w 2014, 2013 zacząłem, tak, teraz nie mogłem się jakoś tak wysłowić, w 2013 zacząłem, to był taki start tamtego kanału, teraz jest marzec, jest 1 marca, kiedy to nagrywam. Wróciłem dzisiaj już w sumie z imprezy i no mam czas sobie ponagrywać, to nagrywam, tak. No ale przejdźmy już do sedna. Zaczynam zbaczać z tego tematu, o którym mam zacząć, ale po prostu lubię, ja po prostu sobie lubię pogadać do tego mikrofonu, nawet o rzeczach totalnie randomowych, bo podoba mi się to po prostu. Lubię sobie pograć, jednocześnie to pokomentować, po prostu to bardzo lubię i aktualnie nie wyobrażam sobie mojego życia bez na przykład tego YouTube'a. Nie, ja mówię jak taki jakiś duży YouTuber aktualnie, że o, jakie ja tu mam osiągnięcia i bez tego YouTube'a to w ogóle, ale tak, naprawdę, YouTube stał się po prostu moją pasją, tak, pasją. YouTube to jest moja pasja, on Jakoś tak nigdy nie zwracałem uwagi na to, czy ja z tego, to znaczy nigdy, początkowo zwracałem uwagę na to, czy ja mam z tego jakiś zysk, czy nie. Aktualnie jakoś tak bardzo nie zwracam na to uwagi, bo i tak wiem, że jakiegoś dużego zarobku z tego nie ma, jeżeli się nie ma dużej ilości widzów, dużej ilości wyświetleń, nawet nie widzów, a wyświetleń. I tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o YouTube'a tak, to YouTube stał się moją pasją jakiś, no, tutaj mnie akurat zniszczyli. Pierwsza bitwa taka, w sumie już chyba trzecia albo czwarta, którą nagrywam, ale mniejsza. No YouTube'a zacząłem tak nagrywać w sumie z pasją od mniej więcej początku 2014, tak, wtedy się tak zaczęło to moje nagrywanie, kiedy to tak zacząłem to nagrywać, dlatego że mi się to podoba, bo wcześniej to traktowałem jako taki obowiązek i nie wychodziło to za dobrze. Czekajcie, ja sobie tutaj tylko raport przejrzę szczegółowy, bla bla bla, takie rzeczy i takie chuje moje dzikie węże, ale mniejsza. Moi drodzy, ja zacząłem to traktować jako no pasję, powiedzmy sobie tak, będę to nazywał pasją, bo jakoś nazywać mnie to hobby, jakoś tego nie widzę, nazywać to cały czas hobby. Dlatego będę na to mówił pasja. <clears throat> Przepraszam was, ale jeśli chodzi o to, zacząłem nagrywać tak w 2014 już tak naprawdę spodobało mi się to, po prostu zacząłem to traktować jako takie zajęcie, które mi się podoba, które po prostu chcę robić, które sprawia mi przyjemność. I naprawdę to mi sprawia bardzo dużą frajdę, takie granie w gry i komentowanie i jeszcze później wrzucenie to do sieci, niech ktoś to zobaczy. Co prawda niektórzy mogą się dziwić, no wow, grasz w grę, to komentujesz to, nie wiem w ogóle o co chodzi, czemu ty masz na przykład wyświetlenia w ogóle na tym. Ale no tak jest, my jako youtuberzy, zagrajmerzy tutaj nagrywamy to, wy to oglądacie. W sumie sam jestem ciekaw tego, w sumie sam jestem takim człowiekiem, który bardzo dużo ogląda let's play na YouTubie. W szczególności, no tutaj się przyznam szczerze, większość czasu jaki spędzam na YouTubie oglądam albo T-Volta, albo Borę, bo to są tacy YouTuberzy, których bardzo lubię oglądać. Inni tak średnio, tak się szczerze wam przyznaję. Ale wracając do tego, mój czas spędzony na YouTube wygląda tak, że w 2012, jako jeszcze 2012 to był jeszcze czas, kiedy ja byłem w pierwszej chyba gimnazjum albo w drugiej, chyba już w drugiej, wtedy zacząłem oglądać YouTube'a.
I tak sobie oglądałem właśnie tych zagrajmerów, wtedy jeszcze wiadomo, był taki mega duży hype na Minecrafta, to bardzo dużo youtuberów też z Minecrafta oglądałem. Tutaj między innymi właśnie Blow Mandzio wtedy nagrywał, Pingwin był takim typowym Minecraftowcem i tak dalej, i tak dalej. No i te osoby się oglądało, tam później SKKF i inne takie rzeczy, ale mniejsza o to, to były takie początki. Wtedy zacząłem to mniej więcej robić, wtedy naszła mnie taka myśl, kurczę, ale fajnie by było też sobie tak pograć i pokomentować, też mieć takie wyświetlenia jak inni i tak dalej, też mieć taką widownię. Jednakże, no cóż, <laughs> jak na tamte czasy, mój sprzęt to było już bardzo, ale to bardzo przestarzały, ponieważ ja jeszcze w 2012, tak jeszcze, no w 2012 jeszcze miałem komputer z procesorem Intel Pentium 4, więc to było po prostu maszyna nie do zajechania, naprawdę Pentiumy 4 to są genialne procesory, ich się nie da zniszczyć, one po prostu będą wieczne. Ale mniejsza o to, ja tutaj zaczynam opowiadać o innych rzeczach, niżeli mam. Jeżeli chodzi o to, pozwoliło mi na nagranie Battle Stations Midway, o dziwo, pozwolił mi tamten komputer. To mnie po prostu, no wow. To było dla mnie takie wow, nagrałem swój pierwszy gameplay i chwilę pokomentowałem, to było dosłownie nagranie chyba 8-minutowe z Battle Stations Midway na skrakowanym <laughs> frapsie i tak, wrzuciłem to bez żadnej obróbki, o genialne działko z ISA 3. Posłuchajcie, moi drodzy, to było w ogóle nagranie niezedytowane, to było prosto z frapsa wrzucony, to był prosto z frapsa wrzucony materiał. Nic nie było tam zrobione, nie był odszumiony mikrofon, nie było nic. Ja wtedy miałem w ogóle taki śmieszny mikrofon na pałąku, który w ogóle był sklejony taśmą, bo on był rozwalony, ale <laughs> dało się do tego mówić i to była całkiem spoko jakość, jak na takie gunwo. I to szczerze wam się do tego przyznam. Tak wygląda mój początek. Potem nagrywałem gameplaye, to były bez mikrofonu. Nagrywałem wtedy Medal of Honor ten z 2010 roku. To było już na nowym komputerze. Wtedy to, o Jezu, ja miałem wtedy jeszcze procesor Intel Pentium D. Będę wam tu opowiadał swoją historię komputerów, jakie to ja procesory będę miał, no ale tak wam chcę opowiedzieć po prostu, jak to się zaczęło, jak to było i później przejść do tej już właściwej kwestii nagrywania na YouTube przez inne osoby także. Tutaj mniejsze, większe czy jakiekolwiek. Samą kwestię też nagrań i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, tak wracając, sobie zacząłem wtedy nagrywać, potem przyszedł 2013, nawet wtedy w tym 2013 było tak, że Mój kanał dostał dość dużo strajków o prawa autorskie, bo ja wrzucałem takie filmy, na które nie miałem zezwolenia, po prostu były to filmy z muzyką. Dlatego też ja dostawałem takie strajki, że o matko boska, ja naprawdę praktycznie każdy mój film miał strajk o prawa autorskie, także mój kanał to było po prostu, to był po prostu zbiór strajków o prawa autorskie, także no, było dosyć ciekawie. Ale wracając do tematu, moi drodzy, zacząłem wtedy już nagrywać tak na serio, takie typowe let's playe z mikrofonem. Zacząłem nagrywać Mafię jedynkę, zacząłem nagrywać, Boże drogi, co ja wtedy nagrywałem? Zacząłem wtedy właśnie WOTA nagrywać. WOT wtedy to była w ogóle taka moja gra, w którą bardzo dużo grałem. Nie pamiętam, co ja tam jeszcze nagrywałem, na pewno Minecrafta chciałem nagrywać, bo Minecraft to była taka gra, którą bardzo lubiłem. Naprawdę, dalej, dalej lubię tą grę, to muszę szczerze przyznać, ja Minecrafta dalej lubię. To nie jest tak, że o, ja kiedyś tam lubiłem Minecrafta i to nagle przestała być jakaś tam gra, którą ja lubię. Ja dalej lubię Minecrafta, dalej lubię sobie w tego Minecrafta pograć i ten Minecraft jest dla mnie grą, którą po prostu lubię sobie pograć czasami, tak? Nie wiem, co tam jeszcze mogłoby być. Jest kilka takich gierek, które nagrywałem, ale mniejsza o to, ziomale. Ważne jest to, że po prostu ważne jest to, że jeżeli chodzi o to nagrywanie, to ja nie traktowałem tego na przykład jako czegoś, co może mi sprawić fun, tylko ja to traktowałem jako źródło zarobku i nie było wtedy w ogóle zarobku. Ja się dziwiłem, czemu tego zarobku nie ma, o przecież nagrywam, przecież mam włączone zarabianie i tak dalej, i tak dalej. Także to mnie najbardziej dziwiło. I w końcu przyszedł taki okres, że miałem taki zastój na kanale, miałem bardzo duży zastój, nie wiedziałem, co w ogóle robić, nie miałem pojęcia ogólnie, co można by zrobić, jak można by ten kanał jakoś rozwinąć. Ja, przepraszam. I wtedy tak pomyślałem, że co by było, gdybym tak nie nagrywał na siłę, a spróbował nagrywać tak dla fanu całkowicie. No i wiecie, co zaczęło mi wychodzić. Te gameplaye już jako tako wyglądały. Ja miałem ten komentarz coraz bardziej ciekawy, bo to, co robiłem, sprawiało mi coraz większy fan. Nie robiłem tego po prostu na siłę. Robiłem to, co lubiałem. Dalej tak jest, dalej robię to, co lubię.
I tak mniej więcej się to rozrysowuje, że ten cały YouTube, to całe nagrywanie nie jest dlatego, że na przykład ja mam z tego jakiś mega duży zarobek. Nie jest dlatego, że ktoś mnie do tego przymusza, ja to po prostu lubię. Jak tak, to się w psychikę po prostu wpisało, że aktualnie jak z tygodnia na tydzień czegoś sobie nie nagram, nawet jednego filmiku, to tak czuję się taki niepełny, można by powiedzieć, bo nie zrobiłem tego, co sprawia mi przyjemność. Dlatego też mam nadzieję, że tutaj wam wytłumaczyłem to i przykładowo nie myślicie dalej, że jestem takim jakimś kolesiem, który myśli tylko i wyłącznie o swojej dupie, jak tu by sobie nie zarobić. Ja po prostu to robię dlatego, że mi to sprawia fun, dlatego, że ja to lubię, a nie dlatego, że na przykład ktoś mi za to jakieś mega wielkie sumy płaci, bo większość pewnie tak myśli, że nagrywa na tego YouTube'a, dostaje nie wiadomo ile kasy z tego. Tak nie jest. Muszę wam się szczerze przyznać, jeżeli jesteście tak małym YouTuberem, to tak nie jest, nigdy tak nie będzie, nigdy tak raczej nie będzie, jeżeli że jesteście małym youtuberem, to wam ktoś za to będzie mega dużo kasy płacił. Zszedłem z tematu, szczerze mówiąc, ale tak jak już powiedziałem, YouTube to jest moja pasja, będę dalej to wykonywał i... O, już dostałem. I nie zrezygnuję z tego, uwierzcie mi, nigdy z tego nie zrezygnuję. Chyba że naprawdę mnie do tego życie jakoś przymusi, to wtedy owszem, ale tak jakby ktoś na przykład próbował mnie namówić, żebym zmienił swoją pasję, żebym zmienił jakiś swój styl życia, żebym na przykład przestał to robić, nie ma szans. Po prostu nie ma szans, żeby ktoś mnie namówił w taki sposób, żeby przestać nagrywać na YouTube. Możecie być tego pewni. To jest po prostu coś, co ja lubię robić, będę robił i nie przestanę, dopóki naprawdę mnie coś mocno do tego nie zmusi. A na razie takich rzeczy nie ma. Także to by było na tyle z mojej strony. Opowiedziałem wam mniej więcej, jak to wyglądało z mojej strony, jak ta cała przygoda z YouTube'em się u mnie zaczęła, jak to się ciągnęło i tak dalej. Bo niektórzy, co subskrybują mnie dosyć długo, mogą być tego ciekawi, niektórzy na pewno, bo nie wiedzieli na przykład, jak to było i tak dalej, i tak dalej. Ja to mówiłem w którymś chyba vlogu na starym kanale, że jak to mniej więcej było, ale to było po prostu niepełne, to było bardzo nawet niepełne, to w jaki sposób ja to tam opowiadałem, dlatego też tutaj macie kolejny filmik na tym kanale, ale już no szkuźwa mać! Przepraszam, przepraszam, ja tu się spróbuję też skupić jednocześnie na gameplayu, a mi to za bardzo nie wychodzi. No, taka średnia moja podzielność uwagi, można by powiedzieć, ale no, staram się, po prostu się staram. Próbuję to robić jak najlepiej i myślę, że coraz lepiej mi to wychodzi. Teraz ten start nowego kanału, myślę, że nawet na dobre mi się w DA, bo jakoś lepszy start, będzie wiele lepszy start, na pewno jest o wiele lepszy start, słuchajcie. To mnie najbardziej cieszy, że ludzie jak wchodzą, nie widzą tutaj gniotowatych filmów, tak jak to było na starym kanale, bo na starym kanale te początkowe filmy to było naprawdę kaszana, to była masakra i ogólnie jakby tak szczerze ktoś się mnie zapytał, czy poleciłbyś się sam, jakbyś nagrywał dalej tak jak nagrywałeś, to bym szczerze powiedział, że nie. Po prostu bym się nie polecił nikomu. <laughs> Nawet swoim rodzicom. Bym po prostu powiedział, bym po prostu do nich powiedział, czy oni aby na pewno są normalni, że chcą na przykład mnie oglądać. Bo naprawdę, taka jest prawda, że sam siebie bardzo krytykuję. Nie jestem nigdy w 100% zadowolony z tego, co zrobię. Nigdy. Chyba tylko raz byłem. I to tylko raz byłem naprawdę w 100% zadowolony z tego, co zrobiłem i to był mój własny baner. Ale <clears throat> chociaż i tak dalej sądzę, że nie jest doskonały, mógłby być lepszy. Ale moi drodzy, tak przechodząc już do tej właściwej części, o której miałem wspominać, gdzieś mnie z kolei dalej strzela, nie wiem nawet skąd. Przechodząc do właściwej części tego materiału, a mianowicie nagrywanie na YouTube przez inne osoby także, to już wam tłumaczę. Bo ostatnio należałem do takiej grupy wsparcia małych YouTuberów, chyba tak to można nazwać. To na tej grupie bardzo dużo osób pisało swoje jakieś tam uwagi do innych, jakby mogli poprawić ten swój kanał i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj się do tego odniosę. Oni pisali to, co oni by chcieli zobaczyć na tym kanale, jak według nich powinien wyglądać ten kanał. A przykładowo temu youtuberowi, który to tworzy, to nie pasowało, no szczerze, bo uwagi niektóre, które tam były, na przykład w moim odniesieniu do mojego kanału, owszem, fajnie było usłyszeć, że coś fajnie robię, fajnie było usłyszeć od kogoś w końcu, że mógłbym coś poprawić, bo bardzo rzadko to słyszę, naprawdę bardzo rzadko to słyszę i to mnie nawet trochę smuci, że żaden z moich widzów, żaden z moich na przykład znajomych mi nie napisał, bo moi znajomi także mnie oglądają, że coś można zmienić. I to był dla mnie taki największy ból, że nikt tego nie pisał, tylko cały czas, że o, fajny materiał i tak dalej. No, bez przesady, ja nie jestem jakimś mistrzem robienia materiałów, ludzie. Ja jestem ogólnie bardzo słaby, jeżeli chodzi o tworzenie filmików. Sam się nie uważam za kogoś, za dobrego montażystę, nie uważam się, że robię dobrych filmików i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, wracając do tego. W takiej pewnej grupie wsparcia małych youtuberów, dalej będę to tak nazywał, tak ludzie pisali swoje uwagi co do różnych kanałów, sam także pisałem uwagi co do innych kanałów zagrajmerskich i tak dalej, pisałem po prostu, co można by poprawić i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, Zauważyłem też, że niektórzy piszący uwagi swoje wręcz narzucali style jakieś nagrywania innym. I to jest według mnie złe, bo tak jak wcześniej wspomniałem, YouTube jest dla mnie takim czymś, co lubię robić. I na przykład jakbym miał zmienić swój na przykład styl, ja się nie widzę w innym stylu. Ja po prostu lubię takie, no jakby to powiedzieć, lubię coś zmontować od czasu do czasu, ale jak mam robić jakiś gameplay, let's play, to wolę to zrobić klasycznie, bez jakichś większych cięć, bez robienia show, po prostu tego nie lubię. Jak chcę zrobić show, to sobie zrobię jakiegoś vloga, jakąś serię vlogową, gdzie taką, przepraszam, taką typową pod show, a nie będę tego wplątywał w jakieś moje tam serie Zagrajmy wy, bo po prostu nie chcę, bo po prostu tego nie chcę, nie widzę się po prostu w takiej roli. I to by było w sumie tyle co do tej sprawy. I wracając jeszcze do tego, bo rozpocząłem wątek i znowu zmieniam temat, tak jak ja to mam w zwyczaju. Tak. Moi drodzy, tam narzucano niektórym style nagrywania i to jest złe. To jest naprawdę złe. To macie robić tak, jak wy to widzicie, tak jak wy to chcecie robić, a nie tak jak ktoś wam narzuci. Cholera jasna, ale jestem idiotą. Ale mniejsza o to. No, mam wam sprawiać fan. Jeżeli macie na siłę na przykład robić jakieś show, to jest bez sensu. Owszem, będzie to miało jako taką oglądalność, ale to nie będzie wam sprawiać przyjemności. YouTube ma przede wszystkim wam sprawiać przyjemność i takie jest moje zdanie. I to w sumie by było na tyle, moi drodzy. Takie było moje zdanie na temat nagrywania. Opowiedziałem wam w sumie swoją historię, całą tą historię z YouTube'em związaną. I to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Oczywiście wielka piąteczka dla was. Trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach i cześć.